Witam was serdecznie, moje mordeczki. Oczywiście żartuję, bo trafiliśmy akurat taką piękną przyczepę kempingową, oldschoolową na miejscu. Tak bym żył, gdyby tatuś oczywiście obciął fundusze. Moi kochani, to nie ta przyczepa jest dzisiaj główną gwiazdą tego programu. Ferrari 458 Italia w kolorze pięknego, dorodnego, żółciutkiego banana. Tym Ferrari będziemy wozić was. Będziemy wozić moich widzów. Dlaczego będziemy was wozić? W rękach trzymam moją płytę. I kto z was jeszcze nie ma tej płyty, to zapraszam was do linku w opisie i zakupcie taką płytę, dlatego że preorder się już skończył, ale płyta jest wciąż dla was dostępna w zwykłej sprzedaży. I teraz tak, powiedziałem wczoraj na Instagramie, do którego teraz nazwał góry, więc jak widzicie, warto tam być, żeby widzieć właśnie takie akcje i moje daily, bo wrzucam tam praktycznie codziennie od paru lat. Powiedziałem tam tak, wczoraj o godzinie 12, kto do dziś do godziny 12 kupi płytę, ma szansę wziąć w akcji Kraków plus 30 max 35 km zasięgu. 10 osób, które kupiły płytę od wczoraj 12 do dzisiaj 12 zostało przeze mnie, a właściwie zostanie przeze mnie dopiero na tym materiale wybranych i płytę dowiozę osobiście. O Boże! Do tego wszystkiego dorzucę limitowaną smyczkę, którą mamy w bagażniku tego pięknego pojazdu. Tak się go otwiera. O tak. Do tego smyczkę z napisem sponsor tata. Płyt oczywiście mam tutaj znacznie więcej, dlatego że dowieziemy to, tak jak mówię, do 10 osób. No i moi kochani, do tego wszystkiego na tych płytkach się podpiszę, ale żeby to nie była tylko i wyłącznie kurierka tym Ferrari, to również zaproszę was na prawy fotel, a kto wie, może kogoś i na lewy i przejedzie się Ferrari 458 Italia, dostanie płytę, podpis, fotę, filmik, a do tego wszystkiego jeszcze smyczkę. Także zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich akcji zwożenia was sportowymi samochodami, jeżeli chcecie więcej sportowych fur na tym kanale. No i co? No i wpada dla was teraz intro, a wy podczas tego intro kliknijcie czerwony przycisk i zróbcie tak, żeby stał się szary. W takim razie wylosujmy pierwszą osobę, do której pojedziemy. Dobra, wygląda to tak, że mamy tutaj plik Excela, który wrzuciliśmy na filtr od wczoraj do 12 na dziś do 12. Plik Excela wygląda tak, nie będę wam z bliska pokazywał, bo są tam dane osób wszystkich. W każdym razie wyjeżdżam od góry do dołu na tym filtrze, sprawdzam, czy jest opłacone zamówienie, żeby nie było, że ktoś sobie tylko zamówił, a nie zapłacił. I dzwonimy do tej osoby. Także let's do this. I mamy pana Bartka, status zamówienia w realizacji. Ale to gada. Nie mogę się nacieszyć tym silnikiem z tyłu.
Tak, słucham.
Halo, halo! Czy ja z Bartkiem mam przyjemność?
Tak, a z kim rozmawiam?
Siema byku, zamawiałeś płytę od wczoraj 12 do dzisiaj do 12.
O proszę, pan Budda. Z panem do was przyjechał.
Kłaniam się serdecznie. Trafiło na ciebie, jesteś pierwszy, właśnie zaczynamy kręcić ten odcinek.
Jestem niedaleko Myślenic, lecę właśnie do domu i zaraz będę w domu.
Ja tam będę za 20 minut.
No to dobra, ja sobie tam na skuterku podjadę prawie. Okej, dzięki, szała, hej.
Jesteśmy już na Zakopiance i w tych pięknych okolicznościach chciałbym wam powiedzieć, że w tym materiale pierwsza część filmu to jest to wożenie właśnie widzów. Natomiast druga część filmu, także dotrwajcie do drugiej połowy filmu, to jest już taka typowa akcja. Powiemy troszeczkę więcej na temat rzeczy z nim związanych, ciekawostek stricte motoryzacyjnych. Słuchajcie tego dźwięku. Także łapeczka w górę, łapeczka w górę, nie tak, tak. Za content motoryzacyjny. To chyba nie on, nie? Skuter. Ty. <laughs> To dobry skuter, kurde.
No to dobra, ja sobie tam na skuterku podjadę prawie.
<laughs> Fajny skuterek, mordo.
Siemanko.
<laughs>
O kurczę, piękna bestia.
Ja myślałem, że przyjedzie Kajtek na skuterze, a tu chłop, to jest litr?
To będzie niespodzianka za niespodziankę.
<laughs>
Tak, tak, to jest 1000 RR Honda.
A, panie, ja cię kojarzę z wyścigów nocnych.
O proszę bardzo.
No. Jak ty miałeś BT Duduś. Ej no, ja tu chłopie.
Dokładnie tak, K7, K7 Duduś.
No to ja kojarzę tego człowieka z Need for Speed Kraków, z wyścigów nocnych.
Proszę.
Miałeś zieloną becie. I taka kocur, nie?
458, tak? Piękna sprawa.
Nie?
I silnika nie ma oczywiście.
No i stary to jest elektryk, nie?
To jest elektryk, wiem.
Tak. Mam dla ciebie stary płytę. Stary, sponsor tata.
Sponsor tata, no.
I uwaga moi kochani, pierwsza w historii podpisana płyta.
O.
O kurde.
Trzeba doceniać ludzi, a ta płyta, którą ja właśnie tutaj zamówiłem, to jest właśnie docenienie Buddy.
<laughs> Więc będziemy musieli to zmyć.
O proszę.
Idealnie na płytę. To jest szybkie, nie?
Idealnie. Daję radę.
O, ale gorąco. Gościu, to leci czy paki?
Leci, spokojnie. W Niemczech tak, no jasna sprawa.
Jeździsz tym na kolenie?
Prosta sprawa.
<laughs> Kogo ja mam tym Ferrari przewieźć? Gość na jednym kole lata na litrze, a ja go mam jakimś 458 przewozić. Ale to może nie ja cię będę przewoził, tylko sam się przewieziesz.
Co ty gadasz?
No. No tylko bez szaleństw, bo to nie moje.
Bezczelno wiadomo.
To taty. Jeszcze po Zakopiance, której ja nienawidzę. Szybki.
Opuścić szybki?
Żebyśmy słyszeli V8. Do przyspieszenia jak na motorze to tu nie ma, ale jest taki, wiesz.
No na pewno też to jedzie.
Jak? <laughs> Bo ja już jestem obsrany.
Wiu, wiu, kłopoty.
O właśnie, ci panowie to zwykle są kłopoty, moi kochani, a my nie mamy tablicy z przodu. No na szczęście pojechali.
Nic się nie dzieje.
Dobra, dobra. Na prawym to ja już miałem 300.
Grubo, grubo, naprawdę. Ferrari to jest koń no, na dwóch łapach, no.
Dobra, mordeczki, my losujemy kolejne 9 osób jeszcze, także zwijamy. Dzięki bardzo i zaskoczyłeś.
Dzięki bardzo w takim razie, no ale teraz ty musisz się przejechać ze mną.
<laughs> No co ty, nie ma szans, ja nie wsiądę, stary, na litra.
A żebyście followowali tego pana, to ja tutaj wam spalę laka.
Dobra, to było mocne, oddalmy się stąd w takim razie, bo gość tu zadymił parking, więc zaraz tutaj przyjadą niebiescy panowie pewnie. Następny użytkownik niestety mówi, że jest tak busy w pracy, że nie da rady wyjść, więc jadę na jego polecenie do jego domu rodzinnego, w którym jest chyba jego rodzeństwo młodsze i oni zapoznają się z Ferrari i zostawię dla niego oczywiście płytkę z podpisem. Pan Janek, 15-20 minut i na pewno usłyszysz mnie pod swoim domem. To z tobą się umówiłem.
Dokładnie.
A, no i widzicie, przyjechał gość, który trafił. Lecimy. Jeździłeś kiedyś?
Nie?
458?
Halo?
Halo, halo, czy z Danielem mam przyjemność? Halo?
Halo? Tak, to ja.
A, no witam cię, Sebastian.
Wiesz co, nie złapiesz mnie za bardzo, bo jestem na Mazurach. A dałbyś radę do mojego kolegi podjechać?
Siema, Patryk.
Co prawda nie ty trafiłeś, ale twój kumpel trafił, nie?
Kurde, no.
No.
Ej, ale będzie miał taki ból dupy, że to jest głowa mała.
Ale...
Siemano, Budda. Siemka.
Mamy 50 minut do kolejnej osoby. Cały Kraków w korkach na przekątną do przejechania. 50 minut! Hej?
Tak, zgadza się. Cześć, Budda.
Siema, widzę, że wszyscy od razu poznajecie.
Czerwoniutka, nie? Dużo osób.
Tak. Śmigałeś kiedyś 458?
Nigdy w życiu.
Słuchaj, stary, przywiozłem, jechaliśmy do ciebie godzinę chyba ponad 20.
Spoko. Wiesz, taki czas, nie?
No, taki korek. Dobrze gada, nie?
No, chłopacy zajawieni elegancko.
Ja w ogóle nie wierzę, cześć Maciek, ale jest kozak, ja pierdzielę. Że to się nie dzieje po prostu. O Boże.
Straż miejska, nie?
Chciałem pozdrowić rapera Kizo i wszystkich tych, którzy kiedyś nie mieli, a teraz mają. Pozdro, banaowe życie.
<laughs> Szanuję gościa.
Trzymajcie się, chłopaki.
A mówi, wiesz, że jak się trafi, a to a propos dla ciebie.
<laughs> Zawsze mi dają banany, nie?
Czyli jest gorąco.
Brawo.
Wow.
Ostatnia osoba przed nami i jakoś mnie nie dziwi, że oczywiście nie trafiłem dziewczyny, tylko faceta. Będę dzwonił, jak będę na miejscu, albo będziesz słyszał. Ja tu widzę, kurde, że tu są zabawki, to ja tu wrażenia nie zrobię. <laughs> A, to nie AMG, bo z zewnątrz stylistyczne AMG.
Robisz, robisz. Nie, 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 nie. Tu zwykły, a tu A7 przerobiona, porobiona.
Porobiona.
Na razie jest box, program 305.
No, a ile ma? Wydeszek MG jest?
MG.
MG. Musi dobrze gadać, nie?
Fajnie gada.
Gada jak Ferrari, nie? Tak. Dobra. Dzięki bardzo. Nie ma za co, stary, cykniemy. Trzymaj, stary.
Morda. Zarąbiście. Żeby więcej płyt było i takie dostarczanie ich, to będzie Klejka DHL.
Niech ziomek coś z tego ma, że wygrał. <laughs> Chociaż płytę będzie miał. Jak ma na imię? Zadowolony?
O Jezu.
<laughs>
Petarda.
Trzymaj na początek, tak?
No, no, no.
Nie wiem, czy zamawiał Deluxe, czy nie, ale dorzucam mu smyczkę do Deluxa.
To będzie dla mnie.
Także sponsor dwukropek tata.
<laughs>
Tak na smyczce jest powiedziane.
Elegancko.
<laughs> Miło było poznać.
Dzięki wielkie.
No nie jest to Tesla, przyspieszenie jest ok, ale no daliśmy radę. Troszkę koreczki w nie, pobawiliśmy się, ale było ok.
Po zakończeniu nagrywek z wożeniem widzów Ferrari chciałem nagrać dla was od razu drugą część odcinka, no ale nie wiedziałem, że wożenie potrwa aż 7 godzin, więc było już zwyczajnie zbyt ciemno. Pojechaliśmy więc na parking Galerii Bronowickiej w składzie z Mercedesem C63 i to jeszcze z tym kozacko brzmiącym silnikiem 6.2, no i fajnie zrobionym Camaro. Na daszku jak zawsze śmigały sobie go-karty, goście z Camaro zrobili sobie klip dla swojego ziomka artysty. C63 nawet spaliła laczka, tak minimalnie troszeczkę.
6.3 AMG. Później czas noszenia płyt z chaty do biura, bo właśnie w dniu, kiedy to nagrywamy, zaczęło się pakowanie i wysyłka tych paczek. Stanęło C63 Camaro i RS3. Test pakowności myślę, że przeszliśmy pomyślnie. Parę tysięcy płyt w bagażnikach sportowych samochodów zaliczone, moi kochani. Witam was już dnia kolejnego i moi kochani, chciałbym wam troszeczkę powiedzieć o tej Italii, bo jest to samochód bardzo nietuzinkowy i wiem, że wielu z was jest fanem tej marki, jest fanem marki Ferrari, ale nie będę przecież wam tutaj robił kolejnego testu, bo jeżeli ktoś z was chce zobaczyć porządny test Ferrari, jak to, jak tamto, jak wszystko w tym samochodzie i dowiedzieć się masy ciekawostek, to kanałów, które robiły takie testy, jest masa. Natomiast podejdziemy do tego troszeczkę bardziej po ludzku. Wezmę was za moment do ręki, was, czyli kamerę, pogadam z wami, pokażę wam fajne funkcje i pośmiejemy się też troszeczkę z Ferrari, bo jest tutaj masa rzeczy, z których można się pośmiać. Natomiast pytanie, które zadawane jest mi bardzo często, oprócz tego, ile to pali i kosztuje, to to, czy to auto jest praktyczne i uwaga, odpowiadam na to pytanie: nie, nie, nie. To auto jest totalnie niepraktyczne. Natomiast tak jak mówię, nie będziemy tutaj robić żadnego śmiesznego testu. Zabieram was teraz w podróż tym 458 Italią i pierwsza rzecz, z której możemy się pośmiać na zewnątrz, jako że już tutaj jesteśmy, to są kierunkowskazy. Moi kochani, są to kierunkowskazy z Fiata Seicento. Jedźmy. Mówiłem, że jest niepraktyczny. Skoro w środku już jesteśmy, to sięgnijmy po kluczyk, który swoją drogą też nie jest wybornie piękny. No ale dobra, to auto ma już swoje lata i jest to kluczyk, uwaga, fizyczny. Fizyczny, nie fizyczny, bo patrzcie, wsadzić go do stacyjki trzeba i on musi tam wleźć. Trzeba go przekręcić, natomiast startujemy już przyciskiem, czyli tak jak raczej w nowoczesnych samochodach. I jak klikniemy ten przycisk, to VK za naszymi plecami zaczyna budzić się do życia. Dobra, jedźmy w takim razie. 458, moi kochani, no ja nie jestem fanem Ferrari, tylko i wyłącznie Team Lambo, więc jak dla mnie to jest trochę to przerost formy nad treścią. Natomiast muszę zwrócić honor inżynierom, jeżeli chodzi o silnik tutaj. Wiadomo, że są z tyłu i tak dalej, ale nie mam pojęcia, jak ci goście zrobili to, że V8, kiedy jedzie przez ulicę Krakowa, gdzie jest dość ciasno i wysokie kamieniczki, to brzmi, jakby tamtędy była po prostu Grand Prix.
Jakby tamtędy jechało. Naprawdę to auto brzmi jak Formuła 1. I nie wiem, jak to zrobili z V8, bo z V10 to rozumiem, że one brzmią jak Formuła 1, ale V8 to powinno bulgotać, a to naprawdę brzmi jak F1, więc tutaj zwracam honor. Natomiast jeżeli chodzi o moc i tak dalej, słuchajcie, ten samochód to jest 2009 rok, w sensie od wtedy zaczynają wychodzić. Ten akurat model, który mamy tutaj, to jest Polift 2015, czyli ostatni rok produkcji Italki. I powiem wam, że tutaj jest zupełnie inaczej niż w GTR-ze. Pamiętacie, jak robiłem wam taką króciutką recenzję GTR-a, to mówiłem wam, że to jest auto, które ma już 11 lat i że dalej jest takie mega ponadczasowe, natomiast że jest takim sliperem, że nie zwracasz tak uwagi, że to wciąż tylko i wyłącznie Nissan na drogach. Tutaj jest inaczej, ta bryła ma 11 lat, też jest ponadczasowa, ale tutaj to już naprawdę zwraca uwagę na ulicy, zwłaszcza w tym żółtym, bananowym kolorku, który mamy tutaj do dyspozycji. Z rzeczy ciekawych jeszcze za kierownicą, tak jakby tego samochodu, to kierunkowskazy. Tutaj akurat mamy taką fajną kierę na maksa, wypełnioną karbonem. W ogóle cały środek tego samochodu mamy tak w pakiecie karbon. I powiem wam, że tutaj jakiś arabski szejk, troszeczkę go poniosła fantazja, no bo mamy żółte z zewnątrz, a czerwone w środku. Gryzie się to niemiłosiernie, ale z tego co się orientuję, to arabscy szejkowie lubią takie klimaty. Jeżeli chodzi o kierunkowskazy na tej kierownicy, to słuchajcie, nie ma tutaj żadnych takich dźwigni, jak są w standardowym samochodzie. Są tam wielkie łopatki do zmiany biegów. I uwaga, kierunkowskazy to są te strzałki, które teraz widzicie na kierownicy. To jest strzałka w prawo, strzałka w lewo i jeżeli chcemy anulować kierunkowskaz, to po prostu klikamy drugi raz albo odkręcamy kierownicę, wtedy wyłącza się sam. Tutaj mamy pokrętła dotyczące trybów jazdy. Zmienia nam się wtedy charakterystyka skrzyni i kontroli trakcji. Całość to stąd wygląda naprawdę bardzo estetycznie i bardzo mały prędkościomierz jest po lewej stronie, więc wierzcie mi, że łatwo stracić prawo jazdy w tym samochodzie. Natomiast obrotomierz centralny to już jest naprawdę ogromna sprawa tutaj. To są diody na kierownicy akcesoryjne, które przypominają nam o tym, że należy zaraz zmienić bieg. No i cyk, w miejscu, w którym mając 458 Italię znajdujemy się bardzo często. Stacja benzynowa, trzeba zatankować. A ile to pali? Wiecie co, samochód pali naprawdę dużo. Podejrzewam, że właściciele tego auta się tym tak bardzo nie przejmują, bo skoro mają pół bani na zakup tego samochodu i to w gotówce, bo to auto jest już w takim wieku, że raczej leasingi nie wchodzą tutaj za bardzo w grę. Zwłaszcza ta sztuka, która jest ściągnięta z Dubaju, nie ma szans na leasing. Więc myślę, że oni się tym nie przejmują, natomiast podczas spokojnej jazdy myślę, że to jest w okolicach 20 litrów, tak nam przynajmniej tutaj pokazuje, a jak depczemy cały czas, to 3 dyszki przekraczamy na luzie. Ile? Ja nie wiedziałem, że Italia ma 60-litrowy bak paliwa.
Zaraz będzie 3 z przodu, gościu. Dzwonię do starego. Gościu, 323 zł, a jeszcze były dwie kreski. To ma 70-litrowy bak paliwa. Jak diesel. Powiem wam, że nie jest mi lekko i cały ten weekend nie będzie lekki, bo to był cios. To auto, myślałem, że pali mało, że tak wolno schodzi ta wskazówka właśnie baku. Okazało, że 70-litrowy bak. No, tak jak mówię, nie będzie łatwo się z tym pogodzić. Powiem wam, że Ferrari w kwestii konfiguracji, przy której przed sekundą byliśmy, daje bardzo dużą wolność naszym arabskim szejkom. Akurat ta Ferrarka jest z Dubaju, mieliście na tym odcinku palenie gumy motorem, mieliście na tym odcinku palenie gumy Mercedesem, więc już tutaj nie będziemy palić gumy, mimo że to naprawdę chcę palić gumę, ale do tego wszystkiego jest to Ferrari tego Remka, który był ze mną w Dubaju, który wtedy kupował Ferrari, więc nie będziemy mu upalać, a widziałem, że założył tutaj całkiem dobre opony. W każdym razie daje możliwość konfiguracji tutaj Ferrari naprawdę bardzo dużą. Chcecie czerwony środek, żółte z zewnątrz? Spoko. Chcecie okleinę dodatkową z zewnątrz? Spoko. Chcecie mieć czarny środek? Spoko. Chcecie karbon? Spoko. Nie chcecie karbonu? Spoko. Chcecie czarną podłogę? Będzie czarna. Chcecie taką? To będzie taka. No tutaj Ferrari naprawdę daje bardzo dużą różnorodność w kwestii tego. No oczywiście później kasuje za to kupę buły. W każdym razie jest grubo. Tutaj te fotele, które akurat są założone, to naprawdę ktoś dopłacił do tego parę dziesiąt tysięcy złotych lekko, dlatego że są full karbonowe, więc są to fotele wyciągnięte naprawdę istnieje z jakiejś rajdówki. Nie ma tutaj skrzyni biegów, takiej, no skrzynia biegów oczywiście jest, ale nie ma tutaj takiej skrzyni biegów, jaką możecie znać, nawet automatycznej czy coś. Jedynkę wrzucamy prawą łopatką, jeżeli chcemy ruszyć. N, czyli neutrala, wrzucamy dwoma łopatkami naraz. Jeżeli chcemy przełączyć na wsteczny, to musimy nacisnąć przycisk. Jeżeli chcemy, żeby skrzynia działała automatycznie bez łopatek, musimy nacisnąć przycisk auto. Tak to tutaj działa Ferrari. Czy ten samochód jest szybki? Otóż jak widzicie, ten samochód jest mega szybki. Mimo że jest tutaj napęd na tył, to to auto przyspiesza do setki nieziemsko. Teoretycznie w nieco ponad 3 sekundy. 340 km na godzinę to pojedzie, to jest mega szybko. Oczywiście nie mamy gdzie tego sprawdzić, nie będziemy tym razem jechać aż do Niemiec, żeby wyciągać takie prędkości. W każdym razie auto jest szybkie, auto zwraca uwagę, auto jest totalnym kozakiem, ale sercem Team Lambo.
Dobra mordeczki, ja się z wami żegnam już w tym materiale. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę i suba na tym kanale. Swoją drogą patrzcie, bo nie pokazałem wam wcześniej. Mam buty, które są kolaboracją Adidasa z taśmą klejącą. Tak wam tylko chciałem powiedzieć, bo taka dość nietypowa kolaboracja. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów na tym kanale, zwożenia was sportowych samochodów i tak dalej, i tak dalej. Ja się z wami żegnam, wszystkiego dobrego dla was. No i co? No i piąteczka i bananowe życie. Krupnicza 11A to tutaj w Krakowie wychowywałem się. 16 lat mieszkałem na ulicy Krupniczej, dokładnie w tej bramie, w małej kamieniczce, tam w środku, jakieś 200 metrów od rynku głównego. Także to taki specjal dla tych, którzy oglądnęli film do samego końca. Czekajcie, ryknę sobie pod starą szkołą i pod starym mieszkaniem.